Dzień dobry. Chciałam Ci pokazać, jak zrobić rejestrację z klubem diamentowym. Pozwól, że udostępnię mój ekran. Przede wszystkim, kiedy chcesz zarejestrować kogoś z klubem diamentowym, skontaktuj się ze mną i podaj mi imię, nazwisko i adres e-mailowy osoby, która będzie rejestrowana. Ja muszę to wpisać do specjalnego portalu klubu diamentowego. Potem zaloguj się na swoje konto i masz dwa sposoby, żeby taką osobę zarejestrować. Jedną to, jeśli znasz jej dane, adres, co chce kupić, to możesz wybrać ten guzik Zarejestruj nowego klienta. A jeżeli chcesz tej osobie wysłać link do rejestracji, to klikasz Generator linków, rejestracja, wybierasz, gdzie ta osoba e, mieszka i możesz tutaj już wybrać produkty, które ta osoba sobie życzy do zakupu. Mogą być to e, jakieś zestawy, tylko tutaj zwróć uwagę, ażeby wybrać język polski, ponieważ to będzie język broszurki, która będzie z tym zestawem wchodziła do, do przesyłki. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj przy tym zamówieniu jest część podsumowanie zamówienia, kwadracik, uczestniczysz w programie Diamond Club, klikasz tak. Tutaj w tej części wpisujesz numer identyfikacyjny Diamond Club, to jest mój numer sześćset trzydzieści czterysta dziewięćdziesiąt sześć i klikasz potwierdź. Wtedy pojawiają się tutaj em, informacje o poziomie promocji klubu diamentowego sto punktów, dwieście punktów lub czterysta punktów, które e, tak jakby zaznaczają, jaką e, nagrodę za jakie zamówienie dana osoba otrzyma. E, I potem, kiedy klikasz kolejny krok, tutaj pojawia się e, taka tabelka z osobą rejestrującą i sponsorem. Jeżeli to jesteś, tutaj pokaże się Twoje imię i nazwisko, to prze-, przechodzisz na kolejny krok i już wygenerował Ci się link do rejestracji dla danej osoby. Kopiujesz ten link i wysyłasz, a ta osoba zobaczy taki ekran. Ta osoba zobaczy ekran właśnie, co jest w koszyczku, że tutaj jest ten program, program, rejestracja w programie Europe Diamond Club i kiedy ta osoba kliknie dalej, no ja już tutaj nie mogę zrobić, ponieważ to jest okienko podglądu, to wtedy przeniesiona zostanie do miejsca, gdzie poda swoje imię, nazwisko, adres przesyłki, wybierze metodę płatności I zapłaci, będzie miała swoje konto i będzie na końcu taki ekran Witaj w doTERRA. Jeśli ta osoba zdecyduje się zmienić produkt, którym chce wejść do doTERRY, to wystarczy tutaj kliknąć zmień mój produkt i ona będzie mogła sobie wybrać inne rzeczy. Więc jeszcze raz podsumowując, jeśli chodzi o rejestrację w klubie diamentowym, czyli marzec, kwiecień i maj, najpierw podajesz imię, nazwisko i adres e-mailowy tej osoby do mnie. Ja wpisuję tę osobę do portalu klubu diamentowego, daję Ci sygnał, OK, możesz rejestrować i wtedy tę osobę rejestrujesz. To, co jest bardzo ważne, to jest podanie tutaj, zaznaczenie tego kwadracika i podanie tego numeru sześćset trzydzieści czterysta dziewięćdziesiąt sześć, a potem już wszystko według wskazówek. Mam nadzieję, że będziesz mogła rejestrować sama osoby do klubu, do, do doTERRY. Jeżeli jest to zamówienie na sto punktów, między sto a sto dziewięćdziesiąt dziewięć, taka osoba rejestrująca, re-, zarejestrowana dostanie olejek pomarańczowy. Jeżeli będzie to zamówienie między dwieście a trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, to będzie olejek pomarańczowy i olejek Balance, a jeżeli to będzie duże zamówienie na czterysta punktów i więcej, to będzie olejek Balance i Adaptiv. A Ty za kilka dni zobaczysz na swoim koncie prowizję w podziękowaniu za to od doTERRY, że zarejestrowałaś kogoś do doTERRY. Jeszcze jedna ważna rzecz, zanim zrobisz rejestrację, ustaw sobie szablon L R P na minimum sto punktów. Możesz wrzucić do koszyczka cokolwiek chcesz, nawet wystarczy Family Essentials na sto punktów, jeżeli jeszcze nie chcesz czegoś kupić. Potem to można edytować, zamienić. Żeby dostać prowizję, musi być zamówienie L R P na sto punktów, minimum sto punktów w danym miesiącu zrealizowane. I to wszystko. Powodzenia!